Witam, panie Shorcie, co to za pan tam? Tam już zacząłem robić dach, widzicie to? Projekt kolejny, tam będzie sklepik, tam będą, tam będę farmerów, różne rzeczy tam będę sprzedawał w tym sklepiku. A gdzie będzie drugi sklep, jeszcze nie wiem, tam gdzieś na innym terenie jeszcze będzie robiony. Tak mówiłem, tam rośliny, tam są drzewa, tam jest las. Idź pan bliżej, pokaż pan ten las. Podskocz pan do góry. Na tej górce będę prawdopodobnie tę górkę rozwalę, podniesę z lawy wodę, to że taka górka wyszła, tu będzie serce. Tam co tam, tam jest książka. O panie, fajną książkę. Zrób pan to jeszcze świecące u góry, jak mówiłem. Dziekuje serdecznie tym filmie końcowym, jak mówiłem. Tam jeszcze coś muszę zrobić z lewej strony, to jeszcze nie planowałem co robić. A gdzie skocznie wybudujesz, panie? Ja jeszcze nie wiem kiedy. Może będzie, będzie skocznia. Jaka? Planica dwieście pięćdziesiąt, zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie, nie do oglądania, dziękuję serdecznie.